Cześć, tu Marek Zieńczuk. Chciałbym zaprosić serdecznie 15 listopada na mecz z Lechią Gdańsk. Jest to mecz przyjaźni, na który wszyscy kibice czekają i odbędzie się on pierwszy raz po 13 latach, także zachęcam wszystkich kibiców do stworzenia wspaniałej atmosfery. No i do przyjścia na stadion. Wiem również, że jest prowadzona akcja zbierania pieniędzy na jak najlepsze ugoszczenie kibiców z Gdańska. No bardzo z tego powodu się cieszę i gorąco zachęcam do zbierania jak największej ilości tych środków. Mam nadzieję, jestem wręcz przekonany, że atmosfera tego meczu będzie wspaniała i niezapomniana. Także jeszcze raz gorąco zapraszam kibiców do przyjścia.